Dawno, dawno temu królowa i jej córka mieszkały razem w najpiękniejszym zamku w kraju. Księżniczka miała wróżkę, którą bardzo kochała. Ta wróżka zawsze ją chroniła. Pewnego dnia, gdy księżniczka osiągnęła wiek małżeński, postanowiła wyruszyć na spotkanie z księciem innego kraju. Królowa dała córce pudełko z klejnotami, które miała zabrać ze sobą. Jeśli ktoś zorientuje się po drodze, że jesteś księżniczką, mogą ci się przytrafić złe rzeczy, moja droga córko, więc będzie ci towarzyszyć asystentka, a nie żołnierz. Dobra wróżka też miała prezenty dla księżniczki. Dała jej gadającego konia o imieniu Falad.
Jestem gotowy wyruszyć w drogę, moja księżniczko.
Jest jeszcze jedna rzecz, którą chcę ci dać, moja księżniczko. Wróżka dała księżniczce chusteczkę z trzema gwiazdkami. To magiczna chusteczka, moja księżniczko. Miej ją zawsze przy sobie i użyj, kiedy będziesz musiała. Księżniczka pożegnała się i wsiadła na Falada, a jej asystentka była na osiołku. Kilka godzin później księżniczka, jadąc leśną drogą, była bardzo zmęczona i zatrzymała się, aby odpocząć. Och, tak mi się chce pić. Mamy ze sobą wodę. Czy mogłabyś mi ją podać? Asystentka wypiła całą wodę. Przepraszam, księżniczko, ale ja też byłam bardzo spragniona, więc wszystko wypiłam. Znajdź sobie inną wodę. Nie jestem twoją służącą. Księżniczka była zaskoczona brakiem szacunku służącej, ale nic nie powiedziała. Kontynuowali drogę. Po pewnym czasie księżniczka zatrzymała się na skraju strumyka. Królewska asystentko, mogłabyś mi przynieść trochę wody z tego strumyka? Przepraszam, księżniczko, ale nie jestem twoją pokojówką. Mówiłam ci. Możesz zsiąść z konia i sama napić się wody. Księżniczka i Falad nawiązali kontakt wzrokowy.
Wiesz, zaczynam mieć wątpliwości co do tej asystentki. Lepiej na nią uważaj.
Księżniczka zsiadła z konia i napiła się wody dłonią. Nagle magiczna chusteczka w jej kieszeni zaczęła mówić. Uważaj, moja księżniczko, ta asystentka jest niebezpieczna. Ale gdy księżniczka pochyliła się, jej magiczna chusteczka wpadła do wody.
O nie! Widząc magiczną chusteczkę odpływającą na wodzie, asystentka skorzystała z okazji. <laughs> Nie masz już mocy. Od teraz wszystkie rozkazy ja wydaję. Zrobisz dokładnie to, co powiem. Teraz zdejmij ubrania księżniczki i daj mi je. Załóż też moje głupie ubrania. Teraz ja jestem księżniczką. Jeśli powiesz komuś prawdę, wsadzę cię do więzienia. Asystentka nie tylko ubrała sukienkę księżniczki, ale też wsiadła na konia Falada i zaczęła jechać naprzód. Z kolei prawdziwa księżniczka wsiadła na osła i powoli poszła za nią. Po chwili wszyscy dotarli do pałacu księcia. Kiedy książę ich przywitał, pomyślał, że asystentka jest księżniczką i zaprosił ją do środka. Ale zauważył też służącą, która w rzeczywistości była prawdziwą księżniczką. Cóż, mój książę, ona jest tylko służącą. Nie musi wchodzić do środka pałacu z nami. Byłoby najlepiej, gdybyś dał jej pracę i przypomniał jej jej miejsce służącej. Więc książę to zrobił i przedstawił ją chłopcu o imieniu Konrad, który był hodowcą gęsi.
Pomagając Konradowi, możesz też być pasterzem gęsi.
Mój książę, mam jeszcze jedną prośbę. Czy mógłbyś związać tego zrzędliwego konia? Jeszcze lepiej zakuj go w łańcuchy. Prawie mnie zrzucił po drodze do zamku. Więc książę wezwał pomocnika i kazał mu przykuć konia do stodoły. Asystentka próbowała upewnić się, że jej oszustwo pozostanie tajemnicą i oszuka księcia. Prawdziwa księżniczka była smutna i płakała, że jej koń Falad został przykuty łańcuchem. Natychmiast poszła do stodoły, aby go zobaczyć. Biedny Falad stał tam w łańcuchach. Och, Falad, co oni ci zrobili?
Gdyby twoja królowa matka dowiedziała się o tym, byłaby bardzo smutna, moja księżniczko.
Niestety księżniczka zostawiła swojego konia Falada i zaczęła wypasać gęsi na łące z Konradem. Po chwili usiadła na kamieniu, żeby odpocząć i rozpięła złote spinki do włosów, które trzymały jej piękne włosy. Gdy Konrad zobaczył te błyszczące spinki do włosów, natychmiast podszedł do włosów księżniczki i chciał je zabrać.
Złote klipsy do włosów! Chcę te złote spinki do włosów!
Au, au, moje włosy! Wiej, szalony wietrze, szybko i prosto! Zwiej kapelusz Konrada i zdmuchnij go mocno! W tym momencie wiał tak szalony wiatr, że Konradowi spadł z głowy kapelusz.
Konrad pobiegł za kapeluszem lecącym w góry i w końcu go złapał. Księżniczka, która związała włosy, ukryła swoje złote spinki do włosów. Po wspólnym wypasaniu gęsi do zachodu słońca, Konrad i księżniczka w końcu wrócili do pałacu. Konrad natychmiast udał się do króla.
Nie chcę pracować z nieznajomą, którą przyprowadziłeś. Dlaczego, Konradzie? Ona jest szalona. Mówi do swojego konia, zdmuchuje mi kapelusz i naśmiewa się ze mnie. Ona w ogóle nie pracuje.
Po tych słowach król miał wątpliwości. Następnego dnia król potajemnie śledził księżniczkę. Księżniczka najpierw poszła do stodoły i ponownie porozmawiała ze swoim przykutym łańcuchem koniem Faladem. Widząc mówiącego konia, król nie mógł uwierzyć własnym oczom. Następnie udał się na łąkę, gdzie Konrad i księżniczka wypasali gęsi. Ukrył się za krzakami. Po chwili zauważył złote spinki we włosach księżniczki. Wiej, szalony wietrze, szybko i prosto! Zwiej kapelusz Konrada i zdmuchnij go mocno! Po tych słowach księżniczki bardzo szalony wiatr zaczął wiać i kapelusz znów odleciał. Konrad pobiegł za kapeluszem w góry. Tymczasem księżniczka ponownie ukryła we włosach swoje złote spinki do włosów. Widząc to, król był bardzo zaskoczony i natychmiast po cichu wrócił do pałacu. Wieczorem król wezwał do siebie księżniczkę. Zapytał ją o jej gadającego konia Falada, złote spinki do włosów i dziki wiatr. W tym momencie księżniczka zaczęła płakać. <laughs> Nie mogę ci powiedzieć, wasza wysokość. Gdybym to zrobiła, trafiłabym do więzienia.
Nie bój się mówić prawdy, młoda dziewczyno. Powiedz mi.
Księżniczka opowiedziała królowi wszystko po kolei, zaczynając od samego początku.
Więc ty jesteś prawdziwą księżniczką. Nie martw się, nic ci się nie stanie. Idź teraz i ubierz się jak księżniczka.
Król natychmiast wezwał swojego syna księcia i powiedział mu wszystko.
Tego samego wieczoru, nie mówiąc nic fałszywej księżniczce, książę urządził ucztę w pałacu. Prawdziwa księżniczka siedziała po jednej stronie księcia, a fałszywa po drugiej. Piękno prawdziwej księżniczki było olśniewające, ale fałszywa księżniczka jej nie rozpoznała. Hmm, kim jest ta dziewczyna? Co robi na uczcie? Gdzie znalazła tę błyszczącą biżuterię i tę piękną suknię?
O szlachto pałacu, mam dla was historię. Posłuchajcie mnie teraz.
Król zaczął opowiadać, co stało się z księżniczką, jakby to była historia kogoś innego. W końcu zapytał wszystkich, jak należy ukarać kogoś, kto oszukuje ludzi kłamstwem. Najcięższa kara musi zostać wymierzona temu kłamcy. Jej stopy muszą być przykute łańcuchami i musi być uwięziona na zawsze.
Naprawdę? Tak myślisz? Ale to ty jesteś kłamcą w tej historii. Wymierzyłaś sobie własną karę. Żołnierze, zabierzcie tę kłamczuchę z moich oczu.
W ten sposób asystentka poniosła karę za zrujnowanie życia księżniczki przez kłamstwo. Książę oświadczył się prawdziwej księżniczce tej nocy. Potem książę i księżniczka udali się do stodoły i uratowali gadającego konia Falada.
Prawda w końcu wyszła na jaw, moja księżniczko. Gdyby twoja mama zobaczyła ten moment, płakałaby ze szczęścia.
Księżniczka i książę rozpoczęli nowe życie, w którym są teraz bardzo szczęśliwi. A dobroduszna wróżka księżniczki zawsze była z nimi, na zawsze chroniąc ich przed wszelkim złem.